Dzisiaj robimy unboxing nowego modelu Dell Optiplex aio. Całe opakowanie wykonane jest z materiałów pochodzących z recyklingu. W środku znajdziemy myszkę, klawiaturę i całe niezbędne okablowanie. Tak prezentuje się wnętrze pudełka, a tak całość po rozpakowaniu. Dell Optiplex 7410 aio to urządzenie all in one, co oznacza, że w jednej obudowie znajduje się monitor oraz wszystkie niezbędne dla komputera podzespoły. W tym modelu zastosowano procesor Intel Core i5 13 generacji, zintegrowaną kartę graficzną Ultra HD Graphics 770 oraz 8 GB pamięci RAM z możliwością rozbudowy do aż 64 GB. Obraz wyświetla duża 24-calowa matryca w technologii IPS. Ekran komputera jest dotykowy. Dodatkowo model ten posiada dwa głośniki stereo i wysuwaną ukrytą kamerę. Prawda, że fajne? Link do tego sprzętu znajdziesz w komentarzu.